Siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Doorsów i w dzisiejszym odcinku zareagujemy sobie na najnowszy, pełny trailer do Doorsów, w którym zostanie już poda podana data wyjścia Doorsów dwójki. Więc przechodzimy do oglądania, ale jeszcze przed tym zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. I chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że jest z nami dzisiaj Szymon, który też będzie reagował na Doorsy.
Witam was bardzo.
Do niego też wbijcie i zostawcie mu łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem.
No to przejdźmy do oglądania.
Dobra, także my już jesteśmy na trailerze, zostawiamy łapkę w górę oczywiście, no i zaczynamy oglądać. Okej, widzimy od razu, że są sto trzynaście drzwi. Idzie tutaj nasza postać.
Jest skrzynia,
I leci Rush. I w ogóle on przyleciał od przodu, nie wiem, czy zauważyłeś.
a nie od tyłu?
Nie. Zaraz sobie obejrzymy jeszcze raz. Okej.
Okej, są drabiny.
Mamy jakieś takie jaskinie i mamy...
I są dwa wyjścia.
Coś mu siedzi na... Coś mu weszło na twarzy i chłop się rozpadł chyba na części. Jest wagonik. Są te muchy i oczy się prze-, przeteleportowały. Tam na ziemi coś było. Ale tu jest cięć dużo. Dobra, tu masz te muchy, zjadły go, Screech i figura.
Okej.
O kurde. Już w tym roku, już za miesiąc będą Doorsy. I co to jest? Tutaj jeszcze coś jest.
O, lipka.
O kurde. No dobra. Oglądnijmy to jeszcze raz.
Brak mi słów.
Zaczynamy to oglądać jeszcze raz i teraz będziemy sobie wszystko tutaj analizować po kolei, więc tak. Mamy tutaj sto trzynaście drzwi, więc chyba będziemy mieli dwieście drzwi, albo po prostu zaczynamy od setnych. Nie wiem, jak to wygląda. Mamy też nowy wygląd drzwi. Tutaj mamy lampkę, która zaczęła mrygać i mamy tutaj skrzynię, jak dobrze Szymon zauważył. I tutaj mamy jakiegoś glow sticka chyba, taki świecący ten. Widzisz to?
Jak z A tysiąc.
No tam była ta latarka, tak, którą się macha, no ale podobne, no w sumie. To jest pęknięte szkło chyba. Dobra, mamy tutaj zalane pomieszczenie. Tu jest ten, to jest jakby po prostu... To jest ten sam pokój, który jest tutaj, tylko że on jest po prostu z innej perspektywy, bo tutaj... O, widzisz? To jest to samo.
No tak, tak.
Tutaj, tutaj mamy...
Mamy dwa drzwi.
Mhm, czyli to jest jakby ten pokój, można powiedzieć, że to odwzorowuje ten pokój z dupą w tym, ten potrójny. Wiesz, który.
Dupą.
No wiesz, który, no.
No.
Dupa. Dup.
Tak, wiem.
Okej, tutaj mamy jakieś skrzynki też, ale tam chyba się nic nie będzie dało zdobyć. To na pewno się będzie dało otwierać. I patrz, i leci Rush, i oni wchodzą tam, a on leci stąd. Widzisz, on z przodu przyleciał.
Tak dziwnie.
No. I mamy tutaj ten znak, to jest jak zakrucyfiksuje ktoś, bo wczoraj jak nagrywaliśmy ten film z krucyfiksami, to akurat zobaczyłem.
No i...
Więc nie wiem, co to, co to ma znaczyć, ale no tutaj jest, jak ktoś, jak, to jest ten znak od krucyfiksa.
To jest, bardziej mi to przypomina księżyc, więc jakby ucieczka z wody.
Tak, ale... No, w sensie... No tak, ale wiesz, chodzi mi o to, że też na, jak zakrucyfiksujesz kogoś, to jest tam ten... Coś w sensie, jakiś, po- jakiegoś potwora. Okej. I mamy tutaj tak, mamy tutaj kolejnego glowsticka, tutaj mamy yy, drabinę, o której już mówiliśmy, mówiłem w poprzedniej, w poprzedniej reakcji.
Szafę.
Yy, tam leżał kolejny glowstick i tutaj mamy takie przejścia takie w jaskini takiej, nie? Jakby. Tam, tam jest kolejne przejście, czyli będziemy chodzić po jakichś jaskiniach. Tak jak wiesz, w sensie to jest logiczne, ale będzie takie zagmatwane trochę, nie? Już można się pogubić.
Mhm.
Tutaj mamy lampę. O, i patrz, i skoczyło coś mu na głowę, patrz.
No i mamy...
No, popatrz na to, po, popatrz teraz, nie? Poczekaj, poczekaj, patrz teraz. Daj mi zatrzymać, patrz. Jak on teraz tutaj. O, widzisz? Tu coś leci. I to mu skacze na głowę.
I coś mu skacze, więc nowe potwory mamy.
No. Tutaj się ktoś rozpadł na kawałki.
Ale czy to będzie cutscenka, czy to już będzie jakaś, że coś?
Nie wiem.
Animacja jakaś.
Nie, nie wiem. Okej, no tutaj ogólnie się ktoś rozpadł na kawałki. I tutaj mamy, jak ktoś jedzie wagonikiem i myśl, może to być w sumie ten, nawet jakiś chase, jakiś wiesz, na przykład jak, jak z Seekiem się goniło. I tutaj chłop musiał się schylić, widziałem.
Zapewne.
Tutaj masz te, mu te muchy, co lecą. I tutaj oczy się zrespiły po prostu losowo. I tutaj masz jakieś jajka, nie?
No i, i to prawdopodobnie mówi, kiedy jakieś gówno z góry nam wyskoczy.
Czy coś. To jakoś, jakiś dziwnie to wygląda.
Jest duża szansa na to.
Nie wiem, czy to, nie wiem, czy to tak mówi. Według mnie to jest coś takiego, że... I widziałem tą teorię już gdzieś, że jakby jak na to nadepniesz, że jak na...
Albo
Bo y, widziałem potem w trailerze, było jeszcze coś takiego, że y, te muchy jak na, jak, y, jak cię zjedzą, to wtedy y, respią to coś. I myślę, że to są jajka tych much i po prostu jak na to staniesz, to się ich więcej respi czy coś.
mi to przypomina ostatnie drzwi.
No w sumie to też.
Dziewięćdziesiąte drzwi już.
No to może być też ten, wiesz.
No bo mamy, mamy dwie szafy blisko siebie, oczy i mamy tam drzwi, mogą być chyba nawet osiemdziesiąte dziewiąte, bo nie widzę dobrze.
To są chyba sto siedemdziesiąte piąte? Coś w tym stylu?
Coś. Napiszcie w komentarzach, jaką wy macie teorię.
To, ej, co to jest? Ty widzisz te, widzisz te dwa punkty?
Tak i, i nie wiem, nie mam pojęcia.
Ja też nie. A, to ta mucha, dobra. Tam coś jest na szafce. Okej, chłop się schował do szafy i tu jest jakiś rush.
O, i ono...
Okej, i tutaj mamy jakiś kod kolejny w ogóle. Zauważyłem jeszcze jedną rzecz tutaj szybko, przy trailerze, że... Ale to muszę zatrzymywać ciągle, bo tego nie zobaczę tak szybko. Tutaj jest taka górka ze Screechy.
I są oczy.
Tutaj jest górka ze Screechy.
Jakby...
Ale to będziesz potem widział, będzie potem jeszcze oddalenie chyba. Dobra, popatrz. Tutaj mamy jakiś kod do wpisania, czyli będzie trzeba coś, jakiś kod wpisać. Tam mamy jakiś generator czy coś w tym stylu i Screech na niego wyskoczył. Tutaj mamy jakąś latarkę taką dziwną, inną.
Kurde. Tutaj mamy na pewno tego, jeszcze flashlight, yy, znaczy flashlight, yy, to jest yy, zapalniczka.
Paniczki.
No. Tutaj mamy te muchy i one, patrz, i patrz teraz. One go zjadły i tutaj się na nim te, tej rzeczy pojawiły, widzisz?
Aha.
Screech, Screech go zjadł. I teraz figura skoczyła skądś. Okej, i patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz.
Mhm.
Widzisz? To są Screeche.
Faktycznie. Mhm.
I jest ten, tutaj wiesz, że niby w lutym i nagle pojawia się glitch. I w tym roku już za miesiąc, więc wyczekujcie.
Jak w lutym, w styczniu?
W styczniu, Boże, co ja gadam. I tak, i teraz jeszcze mamy jedną teorię, bo widziałem gdzieś tą teorię już, że tutaj to co jest, nie? Widzisz tą mackę, nie?
To mogłoby być coś, co wydaje te dźwięki na górze.
Ale patrz, tu masz zęby, nie? Ja nie wiem, nie wiem, czy to jest dobra teoria, ale widziałem taką teorię, że to jest Jeff, maska Jeffa.
No. No.
Nie wiem, czy to jest ten.
Wątpię. Dla mnie to jest coś, co wydaje różne dźwięki, na przykład jak mamy dźwięk pukania na górze. To coś to robi.
No, może. W sensie ma duże zęby na pewno, to widać już tutaj. Jest śmiech. I to jest koniec tego traileru. I mamy teoretycznie miesiąc na zrobienie wszystkich achievementów.
No i to, no a T A tysiąc będzie najtrudniejsze.
Się pożegnamy.
Ej! Jest nawet ten tryb z...
Ała, no.
Jest ten tryb z dwa tysiące dwudziestego tego. Survive the Drag, Draco Block.
Wiem, ale, ale nie ma tego, ale nie dostaniesz achievementa.
Ale, ale mnie to tak denerwowało.
Pamiętam. Niedługie! Nie!
Nie!
No tak! Skurna, jakiś żart! No nie teraz, ambush! Już nie ma rad. Tak! Skąd ja to wiedziałem, nie? Ła! On jest tutaj! Ambush! O!
Tak jest.
Ała, co? A! A! Nie zje.
On robi tak samo jak Dawa.
Ła! No nie! No nie! No ja pierdzielę!
Nie!
Ej, to jest legendarne miejsce naszych przywitań i zakończeń.
Tak.
Tutaj zawsze się witamy i kończymy. Więc jeżeli wam się spodobało, to zostawcie tutaj łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Wbijcie na kanał Szymona.
Tak.
Wyczekujcie, aż będziemy przechodzić te doorsy, bo odcinek pojawi się bardzo szybko. W następnym odcinku, jak się pojawi, będziemy oczywiście musieli przejść Not five stars, czyli pięćdziesiąt procent bonus using modifiers, czyli pięćdziesiąt procent modifiersów. No i jeżeli wam się spodobało, no to już mówiłem, dobra. <laughs> Więc my się z wami będziemy żegnać.
Dziękuję bardzo za oglądanie.
No i pa pa!